Nazywali go niskim królem. Stał się ich najgorszym koszmarem. Marek Kowalski w swoich znoszonych trampkach mierzył ledwie metr pięćdziesiąt osiem, co czyniło go jednym z najniższych siedemnastolatków w liceum ogólnokształcącym. Jego drobna sylwetka i ciche usposobienie sprawiały, że był niemal niewidzialny, gdy każdego ranka przemierzał zatłoczone korytarze, ściskając paski plecaka jak koła ratunkowe. Ciemne włosy opadały mu na brązowe oczy, tworząc zasłonę, której używał, by unikać spojrzeń i chichotów, które towarzyszyły mu wszędzie. Czego nikt w liceum nie wiedział, to że Marek spędził ostatnie osiem lat, trenując brazylijskie jiu-jitsu i muay thai w klubie swojego wujka po drugiej stronie miasta. Każdego wieczoru po szkole z cichego chłopca, którego wszyscy przeoczali, zmieniał się w zdyscyplinowanego wojownika, zdolnego pokonać przeciwników dwukrotnie większych od siebie. Jego wujek, były zawodowy fighter, nauczył go, że prawdziwa siła pochodzi z dyscypliny i wiedzy, kiedy nie walczyć. Nigdy nie używaj swoich umiejętności, chyba że czyjeś życie jest w niebezpieczeństwie, powtarzał zawsze wujek. W chwili, gdy walczysz dla dumy, stajesz się nie lepszy od zwykłego chuligana. Więc Marek znosił, znosił, bo wierzył w coś większego niż chwilowa satysfakcja. Udręka zaczęła się pierwszego dnia w liceum, gdy przeniósł się w połowie semestru po przeprowadzce matki związanej z pracą. W stołówce, gdy szukał wolnego stolika, przez całe pomieszczenie rozległ się głos. Patrzcie, co morze wyrzuciło na brzeg. Głos należał do Tomka Nowaka, faceta o posturze dębu, z ramionami jak pnie drzew i okrutnym uśmiechem, który nigdy nie docierał do jego lodowato-niebieskich oczu. Ekipa Tomka podążała za nim wszędzie. Jacek Wiśniewski, chudy rudzielec z bliznami po trądziku i paskudnym językiem, oraz Darek Kaczmarek, którego krępa budowa i permanentny grymas czyniły go idealnym egzekutorem Tomka. Czy to ma być licealista, czy zgubił się komuś młodszy brat? Nosowy głos Jacka przeciął gwar stołówki, wywołując chichoty przy pobliskich stolikach. Marek szedł dalej, udając, że nie słyszał. Zacisnął szczękę, gdy znalazł stolik w kącie, ale zmusił się, by jeść powoli, metodycznie. Nie reaguj, nie dawaj im tego, czego chcą. Ale Tomek nie skończył. Duży blondyn podszedł do stolika Marka, jego kroki były ciężkie i celowe. Hej, niski królu, mówię do ciebie. Marek podniósł wzrok, spotykając spojrzenie Tomka spokojnymi brązowymi oczami. Po prostu próbuję zjeść obiad. A, posłuchajcie tego małego, piskliwego głosu. Zaśmiał się Darek, powodując, że głowy odwróciły się w całej stołówce.
Brzmi, jakby jeszcze nie przeszedł mutacji. Upokorzenie paliło Marka w piersi, ale przełknął je razem z kanapką. Przeżył gorsze rzeczy niż licealni dręczyciele. Przeżyje i to. Wzór szybko się ustalił. Na korytarzach między lekcjami Tomek potrącał Marka ramieniem o szafki, zawsze sprawiając, że wyglądało to na wypadek. Na wuefie Jacek przypadkowo potykał go podczas koszykówki, posyłając Marka na polerowaną podłogę, podczas gdy trener Nowak patrzył w drugą stronę. Darek specjalizował się w wojnie psychologicznej, rozpuszczając plotki o wzroście Marka, jego ubraniach, sytuacji finansowej jego rodziny. Słyszałem, że mama niskiego króla musi kupować mu ubrania w dziale dziecięcym, ogłaszał głośno Darek, gdy tylko Marek przechodził obok. To wyjaśnia, dlaczego wszystko na nim wygląda tak ciasno. Inni uczniowie rzadko interweniowali. Niektórzy wyglądali na skrępowanych, inni udawali, że nie zauważają, ale większość po prostu obserwowała z chorobliwą fascynacją widzów wypadku samochodowego. Nauczyciele wydawali się równie niechętni do angażowania się, traktując codzienne nękanie jako typowe zachowanie nastolatków, które w końcu samo się rozwiąże. Wewnętrzny dialog Marka stał się nieustanną walką. Mógłbym to skończyć w trzydzieści sekund, myślał, gdy Tomek odepchnął go przy szafce. Jedno obalenie, jedno trzymanie kończące i to się kończy. Ale potem słyszał głos wujka. Prawdziwi wojownicy chronią, nie dominują. Nękanie stopniowo eskalowało. To, co zaczęło się jako słowne docinki, przeszło w fizyczne zastraszanie. Tomek zaczął podążać za Markiem na lekcję, groźnie się nad nim pochylając. Jacek strącał Markowi książki z rąk na korytarzu, rozrzucając papiery po podłodze, podczas gdy uczniowie omijali bałagan, nie pomagając. Darek odkrył, że Marek wraca do domu autobusem miejskim i zaczął czekać na przystanku, by kontynuować dręczenie podczas dojazdu Marka. Patrzcie na niskiego króla czekającego na swój transport, wołał Darek, przyciągając uwagę innych uczniów. Założę się, że potrzebuje podkładki pod tyłek, żeby widzieć przez okno. Trzy tygodnie po rozpoczęciu semestru zastraszanie osiągnęło nowy poziom. Marek mył ręce w łazience na drugim piętrze, gdy Tomek, Jacek i Darek weszli jak drapieżniki zaganiające swoją ofiarę. Łazienka była pusta, z wyjątkiem ich, idealne miejsce do eskalacji. No, no, jeśli to nie nasz ulubiony mały koleżka, powiedział Tomek. Jego głos odbijał się echem od kafelkowych ścian. Unikasz nas ostatnio, niski królu?
Marek powoli suszył ręce, obliczając odległości do drzwi. Nikogo nie unikałem. Widzisz, tu się mylisz. Jacek podszedł bliżej, blokując jedną potencjalną drogę ucieczki. Byłeś naprawdę niegrzeczny, nie witając się z przyjaciółmi. Darek przesunął się, by zablokować drugą stronę. Może musimy nauczyć cię trochę manier. Otoczyli go trzy duże ciała tworzące trójkąt zastraszenia. Marek poczuł, jak jego tętno wzrasta, ale nie ze strachu, z powstrzymania. Każdy instynkt krzyczał, by działać, by użyć umiejętności, które mogłyby zneutralizować wszystkich trzech w mniej niż minutę. Zamiast tego próbował się przez nich przecisnąć. Ręka Tomka uderzyła w klatkę piersiową Marka, odpychając go do tyłu na umywalkę. Dokąd myślisz, że idziesz, mały człowieku? Pchnięcie nie było szczególnie brutalne, ale było to pierwszy raz, gdy przeszli od słownego nękania do faktycznego kontaktu fizycznego. Marek poczuł, że coś w nim drgnęło. Otworzyły się drzwi, które starannie trzymał zamknięte. Proszę, powiedział cicho Marek, nie chcę kłopotów. Za późno na to. Darek złapał plecak Marka i wywrócił go, rozrzucając książki, papiery i przybory po mokrej podłodze łazienki. Ups, maslane palce. Gdy Marek klęknął, by zebrać rozrzucone rzeczy, Jacek podszedł i postawił stopę na podręczniku Marka do matematyki. Zostaw! Potraktuj to jako zapłatę za bycie tak irytującym małym szkodnikiem. Tego popołudnia Marek zadzwonił do wujka z parkingu szkolnego. Wujku Janku, muszę cię o coś zapytać. Co tam, synku? Zasada o niewalczeniu, chyba że czyjeś życie jest w niebezpieczeństwie. Co jeśli próbują zniszczyć twoje życie zamiast je zakończyć? Janek milczał przez dłuższą chwilę. To niebezpieczny sposób myślenia, Marku. Co się dzieje w szkole? Marek opowiedział mu wszystko. Codzienne nękanie, publiczne upokorzenia, incydent w łazience. Janek słuchał bez przerywania. I w ogóle się nie broniłeś? Nie, wujku. Postępowałem zgodnie z twoimi naukami. Dobrze, ale Marku, nauczyłem cię czegoś jeszcze. Wojownik nie szuka konfliktu, ale nie ucieka przed nim, gdy go znajdzie. Jeśli ci chłopcy doprowadzą do przemocy, broń się. Ale bądź mądry. Co masz na myśli? Upewnij się, że wszyscy widzą, kto zadał pierwszy prawdziwy cios. Upewnij się, że używasz tylko tyle siły, ile potrzeba, by zakończyć zagrożenie. I upewnij się, że zrozumieją, że kontynuowanie tej drogi przyniesie im tylko więcej bólu. Tego wieczora Marek trenował ciężej niż od miesięcy. Pracował na worku treningowym, aż miał obtarte kostki, ćwiczył obalenia, aż bolały go mięśnie i medytował nad różnicą między sprawiedliwością a zemstą.
Nie szukał walki, ale jeśli go znajdzie, będzie gotowy. Punkt przełomowy nastąpił w deszczowy czwartek rano w szkolnej stołówce. Marek siedział przy swoim zwykłym stoliku w kącie, jedząc kanapkę, którą spakowała mu matka, gdy usłyszał zbliżający się znajomy śmiech. Tomek, Jacek i Darek otoczyli jego stolik z drapieżnymi uśmiechami. „Dzień dobry, niski królu”, powiedział Tomek na tyle głośno, by usłyszała go połowa stołówki. „Mama spakowała ci obiad w ślicznym małym pudełeczku?” Marek kontynuował jedzenie, nie podnosząc wzroku. Stołówka stopniowo ucichła, gdy uczniowie wyczuli zbliżającą się konfrontację. „Zadałem ci pytanie, mały koleżko”, głos Tomka stwardniał. „Słyszałem cię”, odpowiedział spokojnie Marek. Jacek sięgnął i złapał kanapkę Marka, trzymając ją nad głową. „Patrzcie, chłopaki, jest pokrojona w małe trójkąty, zupełnie jak dla przedszkolaka. Oddaj”, powiedział Marek w końcu podnosząc wzrok. „Albo co?” zaśmiał się Darek. „Powiesz nauczycielce?” Tomek pochylił się, kładąc obie ręce na stole Marka. „Oto co się stanie, niski królu. Wstaniesz i odejdziesz. I będziesz szedł, aż znajdziesz inne miejsce do jedzenia obiadu. To teraz nasza stołówka. Całe pomieszczenie patrzyło. Nauczyciele przy stole nauczycielskim zerkali, ale nie ruszyli się, by interweniować. Uczniowie wstrzymali oddech. Marek poczuł ciężar stu spojrzeń, presję trzech miesięcy nagromadzonego upokorzenia i pewność, że ta chwila zdefiniuje, jak będzie traktowany przez resztę swojego pobytu w liceum. Dokonali swojego wyboru, pomyślał Marek. Teraz ja dokonuję swojego. Nie, powiedział cicho Marek. Pojedyncze słowo uderzyło w stołówkę jak grom z jasnego nieba. Brwi Tomka uniosły się ze zdziwienia. Słucham? Marek wstał powoli. Jego drobna sylwetka przyćmiona przez imponujący wzrost Tomka. Powiedziałem nie, tutaj jem obiad. Jeśli wam się nie podoba, możecie sobie pójść. Jacek wybuchnął śmiechem. Czyżby mała myszka właśnie ryknęła? Usiądź, niski królu, zanim się ośmieszysz, dodał Darek. Ale coś w postawie Marka się zmieniło. Jego ramiona były proste, postawa zrównoważona, ręce rozluźnione wzdłuż boków. Uczniowie później mówili, że coś było innego w jego oczach, spokój, który sprawiał, że czuli się nieswojo. Tomek najwyraźniej przeoczył te subtelne znaki. Wyciągnął rękę, by odepchnąć Marka do tyłu na krzesło.
To był jego błąd. Marek poruszył się jak płynna błyskawica. Gdy ręka Tomka zbliżała się do jego klatki piersiowej, Marek lekko odsunął się na bok, złapał nadgarstek Tomka obiema rękami i wykorzystał pęd większego chłopca przeciwko niemu. Jednym płynnym ruchem obrócił się i przerzucił Tomka przez ramię w idealnym rzucie judo, który posłał go na stół za nimi z gromkim uderzeniem, które wstrząsnęło całą stołówką. Pomieszczenie wybuchło westchnieniami i krzykami. Tomek leżał oszołomiony wśród rozrzuconych tac z jedzeniem, jego oczy szeroko otwarte ze szoku i bólu. Jacek zareagował pierwszy, szarżując na Marka z uniesionymi pięściami. Ty mały dziwaku! Marek uchylił się pod dzikim zamachem Jacka, wszedł w jego gardę i zadał precyzyjny podbródkowy w splot słoneczny Jacka, który powalił go na kolana, łapiącego powietrze. Zanim Jacek zdążył się pozbierać, Marek obrócił się za nim i zastosował duszenie zza pleców. Nie na tyle mocne, by spowodować utratę przytomności, ale wystarczająco mocne, by całkowicie go kontrolować. Przestań walczyć, a to się skończy, powiedział spokojnie Marek do ucha Jacka. Darek zawahał się, nagle niepewny. Tomek próbował wstać. Jacek był uwięziony i bezradny, a Marek wyglądał na całkowicie panującego nad sytuacją. Ale duma Darka nie pozwoliła mu się wycofać na oczach całej szkoły. Szarżował. Marek puścił Jacka, który osunął się do przodu i odwrócił się, by stawić czoła szarży Darka. Tym razem nie próbował przekierować ani kontrolować. Gdy Darek sięgnął po niego, Marek eksplodował w górę podbródkowym, który czysto trafił w szczękę Darka, obracając go i posyłając go na podłogę stołówki. Cała konfrontacja trwała mniej niż trzydzieści sekund. Tomek w końcu wstał, jego twarz czerwona z zażenowania i wściekłości. Jesteś martwy, ty mały dziwaku! Jesteś martwy! Rzucił się na Marka bez techniki, tylko w ślepej furii. Marek czekał do ostatniej sekundy, potem odsunął się na bok i złapał ramię Tomka, gdy ten przechodził. Wykorzystując własny pęd Tomka, Marek obrócił go i wbił go twarzą w betonową ścianę z odrażającym łoskotem. Tomek osunął się na podłogę, oszołomiony i krwawiący z nosa. Marek stał na środku stołówki, otoczony przewróconymi stołami i swoimi trzema pokonanymi dręczycielami. Jego oddech był spokojny, ubranie ledwie pogniecione. Rozejrzał się po oszołomionych twarzach, które na niego patrzyły. Czy ktoś jeszcze myśli, że musi mnie postawić do pionu?
Jego głos niósł się przez ciche pomieszczenie. Nikt się nie odezwał. Nikt się nie poruszył. Marek spokojnie wrócił do swojego stolika, podniósł to, co zostało z jego obiadu i usiadł, by dokończyć jedzenie. Stołówka pozostała zamrożona w tableau wokół niego. Dyrektor Kowalczyk przybył w ciągu kilku minut wraz z dwoma woźnymi i pielęgniarką szkolną. Tomek potrzebował szwów na nosie, Jacek wciąż miał problemy z normalnym oddychaniem, a Darek miał stłuczoną szczękę, która zmusiłaby go do płynnej diety przez tydzień. Panie Kowalski, powiedział dyrektor Kowalczyk, jego głos napięty od kontrolowanego gniewu, mój gabinet. Natychmiast. Marek dokończył kanapkę, wytarł ręce serwetką i wstał. Gdy szedł w stronę wyjścia ze stołówki, tłum uczniów rozstąpił się przed nim jak Morze Czerwone. Słyszał szept podążający za nim. Widziałeś, jak szybko się poruszał? Gdzie on nauczył się tak walczyć? Tomek tego nie widział. Przypomnij mi, żebym nigdy nie zadzierał z niskimi facetami. W gabinecie dyrektora Marek siedział cicho, podczas gdy dyrektor Kowalczyk przechadzał się za biurkiem. Trzej dręczyciele byli w gabinecie pielęgniarki, gdzie opatrywano ich obrażenia. To całkowicie niedopuszczalne zachowanie, panie Kowalski. Nie obchodzi mnie, co do tego doprowadziło. Przemoc nigdy nie jest rozwiązaniem. Otoczyli mnie, powiedział spokojnie Marek. Tomek pierwszy położył na mnie ręce. Broniłem się. Trzech uczniów jest rannych z pana powodu. Trzech uczniów jest rannych, ponieważ postanowili zaatakować kogoś, kogo uważali za niezdolnego do obrony. Dyrektor Kowalczyk przestał się przechadzać. Coś w tonie Marka sprawiło, że uważniej spojrzał na małego ucznia siedzącego naprzeciwko niego. Nie było w nim brawury, młodzieńczego buntu, tylko spokojna pewność. Kamery monitoringu pokażą dokładnie, co się stało, kontynuował Marek. Pokażą trzy miesiące nękania, które pana nauczyciele i personel ignorowali. Pokażą Tomka inicjującego pierwszy kontakt fizyczny. Pokażą mnie broniącego się przed trzema napastnikami. Telefon dyrektora zabrzęczał. Odebrał, posłuchał przez chwilę, po czym odłożył słuchawkę z zatroskaną miną. To była ochrona. Przejrzeli nagranie. Usiadł ciężko. Ma pan rację co do tego, kto zainicjował kontakt fizyczny. Marek skinął głową. Dokumentuję wszystko, odkąd tu przyszedłem. Daty, godziny, świadkowie. Mam trzy miesiące dowodów pokazujących wzorzec nękania i zastraszania, który eskalował do napaści fizycznej. Dlaczego pan tego nie zgłosił? Zgłosiłem. Powiedziałem pani Nowak, pedagog szkolnej. Powiedziałem trenerowi Wiśniewskiemu, powiedziałem nawet panu, gdy przyszedłem do pana gabinetu sześć tygodni temu w sprawie Tomka podążającego za mną na lekcję.
Powiedział pan, że chłopcy to tylko chłopcy i że muszę się zahartować. Dyrektor Kowalczyk skrzywił się, przypomniał sobie tę rozmowę. Mały, cichy chłopiec, który wydawał się tak nieśmiały, tak łatwy do zignorowania. Panie Kowalski, jestem panu winien przeprosiny. Szkoła pana zawiodła, ale ten poziom przemocy był dokładnie tym, czego wymagało zakończenie zagrożenia, przerwał Marek. Użyłem minimalnej siły niezbędnej do obrony przed trzema większymi napastnikami. Jeśli chce pan rozmawiać o nadmiernej przemocy, powinniśmy porozmawiać o trzech miesiącach psychicznych tortur, na które pana personel pozwolił. Następstwa były szybkie i zdecydowane. Nagranie z monitoringu było obciążające. Pokazało nie tylko konfrontację w stołówce, ale tygodnie incydentów na korytarzach, nękania w łazienkach i celowego zastraszania, których personel był świadkiem i ignorował. Tomek, Jacek i Darek zostali zawieszeni na dwa tygodnie i skierowani na terapię zarządzania gniewem. Kilku nauczycieli otrzymało formalne nagany za niepodjęcie działań w sprawie zastraszania. Marek otrzymał jednodniowe zawieszenie w szkole jako formalność, które spędził na czytaniu w bibliotece. Zmiana dynamiki w szkole była natychmiastowa i dramatyczna. Uczniowie, którzy nigdy wcześniej nie rozmawiali z Markiem, kiwali głowami z szacunkiem, gdy mijali go na korytarzach. Nauczyciele patrzyli na niego nowymi oczami, widząc nie ofiarę, ale kogoś, kto przejął kontrolę nad swoją sytuacją. Trzej dręczyciele wrócili z zawieszenia uciszeni i ostrożni. Nos Tomka zrósł się krzywo, dając mu trwałe przypomnienie o jego błędzie. Jacek chodził z lekko zgarbionymi ramionami, nieświadomie chroniąc żebra, które wciąż bolały, gdy głęboko oddychał. Szczęka Darka klikała, gdy żuł, dźwięk, który towarzyszył mu przez miesiące. Omijali Marka szerokim łukiem, nigdy z nim nie rozmawiając, nigdy nie nawiązując kontaktu wzrokowego. Ich panowanie terroru dobiegło końca, ich reputacja twardzieli rozbita przez trzydzieści sekund brutalnej skuteczności. Dwa tygodnie po incydencie w stołówce Marek jadł obiad przy swoim zwykłym stoliku, gdy Tomek podszedł sam. Stołówka napięła się, oczekując drugiej rundy, ale mowa ciała Tomka była inna, pokonana, pełna szacunku. Kowalski, powiedział cicho Tomek, nie siadając, mogę z tobą porozmawiać? Marek podniósł wzrok z nad książki. Śmiało.
Chciałem powiedzieć, Tomek zmagał się ze słowami. Chciałem przeprosić za wszystko, za to, co mówiliśmy, za to, jak cię traktowaliśmy. To było złe. Marek studiował go przez chwilę. Pewność siebie Tomka zniknęła, zastąpiona prawdziwą skruchą i czymś, co mogło być strachem. Przeprosiny przyjęte, powiedział po prostu Marek. Tomek skinął głową i zaczął się odwracać, po czym zatrzymał się. Mogę cię o coś zapytać? Jasne. Dlaczego nie broniłeś się wcześniej? Mogłeś to skończyć w każdej chwili. Marek zamknął książkę i spojrzał prosto na Tomka. Bo miałem nadzieję, że sam zrozumiesz, że to, co robisz, jest złe. Miałem nadzieję, że dorośniesz, nie potrzebując najpierw zostać zranionym. Twarz Tomka zaczerwieniła się. Przepraszam, że cię zawiodłem. Nie zawiodłeś mnie, Tomek. Nauczyłeś mnie czegoś ważnego. Czego? Czasami ludzie muszą ponieść konsekwencje, zanim będą mogli się zmienić. A czasami bycie życzliwym oznacza pokazanie komuś, jak te konsekwencje wyglądają. Tomek powoli skinął głową i odszedł. Nigdy więcej nikogo nie nękał w liceum. Marek ukończył trzecią i czwartą klasę w liceum ogólnokształcącym w spokoju. Dołączył do sekcji zapaśniczej, gdzie jego umiejętności chwytacza uczyniły go mistrzem województwa w swojej kategorii wagowej. Udzielał korepetycji młodszym uczniom, którzy byli zastraszani, ucząc ich nie tylko samoobrony, ale także szacunku do samego siebie. Ukończył szkołę jako prymus i zdobył pełne stypendium na studia inżynierskie. Na zakończeniu roku dyrektor Kowalczyk osobiście uścisnął dłoń Marka. Nauczył nas pan wszystkich czegoś ważnego, panie Kowalski, powiedział dyrektor. Czasami najcichsza osoba w pomieszczeniu jest tą, której nigdy nie należy lekceważyć. Marek uśmiechnął się. A czasami najmniejsza osoba ma największe serce. Trzeba tylko uważać.